Marcin, za tobą poprzedni sezon w roli debiutanta, debiutanta jako trener na poziomie seniorskiej koszykówki. Czy wnioski z tego pierwszego sezonu już są wyciągnięte?
Tak, to był debiut w pierwszym, to był mój pierwszy sezon w drugiej lidze, chociaż można powiedzieć, że trzecia liga jest jeszcze bardziej amatorska, ale też już seniorska, bo tam grają zespoły seniorskie, a wcześniejszy sezon też prowadziłem trzecią ligę, tym samym zespołem. Wniosków bardzo dużo, teoria to jedno, a jednak jak w życie się to wprowadza, tym bardziej z młodzieżą, to jest naprawdę dużo, dużo miałem, miałem przemyśleń, dużo wniosków. Mam nadzieję, że, że uda mi się zrealizować to, co sobie założyłem na ten sezon, to, co chcę poprawić, to, co chcemy my w zespole, bo oni mają świadomość, co zawaliliśmy, co mogliśmy robić lepiej i co musimy poprawić w tym roku, żeby tą ekipą spokojnie w lidze się utrzymać, więc myślę, że te, te rezultaty będzie widać, te efekty i, i te wnioski, tak jak, tak jak wspomniałeś, będzie widać na parkiecie. Żeby dużo lepiej bronić pomalowane, to będzie główny nasz cel na przyszły sezon, bo najwięcej punktów właśnie traciliśmy i to nie było tylko low posty, czy gra tyłem do kosza przeciwnika, ale też ogólnie szybki atak. Zbyt łatwo to pomalowane otwieraliśmy i to jest dla nas główny cel na ten off-season i ten przyszły sezon już, kiedy, bo już jest za rogiem, żeby to poprawić.
Jak wyglądały przygotowania?
Rozpoczęliśmy w połowie sierpnia, czternastego sierpnia. Trenowaliśmy tutaj na obiektach, tutaj na Wrocławskiej, na Sky Fitness, także na siłowni. W tym roku troszkę inaczej, w tamtym sezonie mieliśmy dłuższe przygotowania, ale ze względu, że ja też byłem na kadrze i też inaczej to wszystko wyglądało, dłużej to troszkę trwało, te ta decyzyjność. Nie korzystaliśmy ze stadionu, wszystkie treningi odbywały się tutaj dwa razy dziennie i staraliśmy się każdy tydzień zakończyć sparingiem. Gramy też, graliśmy do tej pory z reprezentacją Ostrowa. To są bardzo pożyteczne sparingi, bo są doświadczeni zawodnicy, tutaj wiedzą, jak się gra w koszykówkę, nie grają w żadnej lidze profesjonalnej, ale fajnie, fajnie z, z, z nimi mecze, tym bardziej, że grają dużo pod kosz, dużo nam dają, możemy sobie poćwiczyć właśnie tą obronę tyłem do kosza graczy, podwajania i tak dalej. I z Oleśnicą jeden sparing do tej pory graliśmy, też tutaj u nas. Jeszcze nie wszystkie sparingi mam potwierdzone, zespoły, że tak powiem, na bieżąco się umawiają i, i na pewno jeszcze trzy cztery mecze do tego, do startu tego sezonu zagramy. Siedmiu chłopaków nawet z tej grupy było przez pewien okres z pierwszym zespołem, więc musieliśmy też modyfikować troszkę godziny, żeby, żeby oni mogli być i tam, i, często, i czasem od czasu do czasu tutaj z nami.
Ale, ale póki co jest wszystko ok, wszyscy są zdrowi i pracujemy, pracujemy, żeby jak najlepiej się przygotować.
No właśnie, bo to też jest trochę nowa grupa, nowi zawodnicy dołączyli, bo paru zawodników zostało z poprzedniego sezonu, jak Nikolas, e, Bartek Rachwalski, Krzysiu Rozpędowski, jednak pozostali to są nowi zawodnicy. Jak ich oceniasz po tych pierwszych tygodniach treningowych i jak oceniasz również pracę zawodników, którzy trenowali z Ekstraklasą? Czy widać to, że ta praca z, już z tymi silniejszymi i zawodowymi koszykarzami przynosi rezultaty?
Na pewno, na pewno ci gracze, którzy już, bo Krzysiu już i Bartek to już jest, dru-, teraz będzie drugi, dwa i pół sezonu, kiedy oni już są przy pierwszym zespole. Na pewno to widać w, w ich grze. My się znamy wszyscy, już praktycznie to są chłopaki, chłop, chłopcy, chłopacy, którzy są w klubie od, od kilku lat, ja ich wszystkich znam. Z większości, ze wszystkimi praktycznie pracowałem. Wiem, na co ich stać, oni nie do końca jeszcze wierzą, że na to wszystko ich stać i trzeba czasem trochę pewności siebie w nich wrzucić, ale, ale znamy się, także oni też między sobą się wszyscy doskonale znają, więc atmosfera, atmosfera jest do pracy wspaniała, tylko zostaje pracować.
Max, za tobą treningi z ekstraklasową drużyną. Jakie to uczucie trenować z tak doświadczonymi zawodnikami? Jak się z tym wszystkim czujesz?
No, uczucie na pewno nowe. Pierwszy raz trenuję z, takim, z tak doświadczonymi zawodnikami. No i jest to fajne uczucie, no bo możemy poznać nowe taktyki, jak się lepiej zachowywać na boisku, co robić. Yy, ogólnie możemy się rozwinąć, rozwijać dzięki tym treningom. Myślę, że to jest fajna rzecz.
Co najbardziej wartościowego do tej pory wyniosłeś z tych treningów? Czy poprawa, tak jak mówiłeś, o obronę, czy innych elementów?
No, myślę, że przede wszystkim obronę, ale też jak się zachowywać na boisku lepiej, jakie decyzje podejmować i że, no i co robić z piłką generalnie.
Przed tobą pierwszy sezon w tej seniorskiej koszykówce, bo będziesz grał już w drugiej lidze. Jak do tego podchodzisz? Jakie cele jako zespół macie, ale również jako ty indywidualne masz swoje cele?
Na pewno jako cele zespołowe mogę wymienić jak najwięcej, jak najwięcej wygranych i utrzymanie się w drugiej lidze, a jako indywidualne no chciałbym poprawić jakby indywidualne rzeczy, nie wiem, jakieś lepsze podejmowanie decyzji na boisku, coś, coś takiego, nie wiem, kozłowanie, takie indywidualne typowo cechy.
A czy w tym okresie off-season pracowałeś szczególnie nad jakimiś elementami, które właśnie chciałeś poprawić? Tak jak mówiłeś, kozłowanie, czy penetrację, czy inne zachowania w obronie?
Tak, tak, przede wszystkim rzut, bo wiem, że tego mi brakowało i, i, i na kozłowanie. Rzut i kozłowanie to były takie moje dwie rzeczy, na którymi naj, naj, najmocniej się skupiałem.
Czy masz jakieś wzorce koszykarza, który szczególnie ci się podoba?
To nie jest typowo rozgrywający, ale u nas w kadrze gra jako rozgrywający Mateusz Ponitka. Jego na pewno mogę podglądać pod względem gry, bo myślę, że fajnie gra, fajnie, dużo, dużo widzi i fajnie podaje.
A tak z rozgrywających typowo to...
Na pewno Aigar Skele.
No to na pewno, to wiadomo. Jeszcze nie miałem okazji z nim trenować, ale to wiadomo. Mogę go podglądać nawet na żywo na treningach, ale tak typowo to nie mam jakby rozgrywającego w polskiej lidze, na którego patrzę. Ogólnie staram się patrzeć na, na wszystkich i na wszystkich się wzorować.
No właśnie, a tobie udało się już dojść do tego poziomu treningowego z Ekstraklasą. Jakie rady dla chłopców, którzy, do, którzy dopiero rozpoczynają tą przygodę, mają dwanaście trzynaście lat, co byś mógł już teraz im poradzić, co jest ważne, czy wytrwałość, czy inny element?
Myślę, że najważniejsze jest zaangażowanie. Nawet jeśli czegoś brakuje technicznie, to najważniejsze jest zaangażowanie i ciągła praca nad sobą. I myślę, myślę, że jeśli będziemy nad tym, będzie ktoś nad tym cały czas pracował i kocha tą grę, to osiągnie ten poziom.